Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Dzisiaj dla Was będziemy zgadywać, gdzie jest matka, gdzie jest córka.
Zapraszamy.
Słuchajcie, przede wszystkim to chciałbym powitać nową koleżankę Julię, prawda, który pierwszy raz z nią prowadzę program. Jest mi bardzo miło.
Mi również.
No. I ruszamy do boju.
To już możemy, tak?
Tak.
Dobra. Matka, córka, matka, córka.
Po pierwsze, zakładam, że...
Matka tak nigdy nie całuje córki.
Dokładnie, to jedna rzecz.
A dlaczego?
Dlaczego? Matka widać, że ma mniej tapety na twarzy.
Tylko że to może być bardzo podchwytliwe.
Z tymi Azjatkami to jest tak, że one są starsze, a wyglądają młodziej.
I udaje córkę, całuje mamusię policzek.
Więc zakładam, że raczej matka prowadzi, a nie córka.
Ale ma już zrobione brwi, permanentnie, usta i więcej makijażu na twarzy, więc może być mamą.
Że to jest.
Ja też.
W związku z tym matka po prawej, córka po lewej.
Po lewej jest matką, a ta po prawej jest córką.
Po lewej stronie jest mama, po prawej stronie jest córka.
Tak. Tak.
Uważam tak jak ty, aczkolwiek strzelę inaczej.
Mhm.
Po lewej siedzi matka, a po prawej siedzi córka. Niechże tak będzie.
A mi się wydaje, że ta po prawej jest matką.
Dobrze, ja zostaję przy swoim stwierdzeniu, że po prawej stronie jest mama, po lewej stronie jest córka.
A jak jest?
No, tak też myślałem. Czyli i tak wygraliśmy, ale ja po prostu zrobiłem tak, żeby się ciekawie oglądało.
Udało mi się.
Kurczę, czyli to było takie oczywiste.
Udało mi się. No, słuchaj, no.
Szukałam igły z tego siana, no.
Kolejne.
Ale się działo, te emocje.
Kurczę, to jest podchwytliwe.
No i ja widzę, która ta matka już.
O Boże.
O Boże, to jest trudne.
Piękne panie. I która...
Jak ja mam tutaj zgadnąć?
A tu żadnej podpowiedzi, nic! Cisza! Spokój! Ej! Mówimy do was!
No, matka jest po środku.
Tak.
Słuchajcie, ta w środku jest zdecydowanie matka, no.
Nie wiem.
Matką jest albo ta po środku, albo ta po lewej.
A ja uważam, że po lewej jest matka, a środkowa i prawa to córki.
Nie, no ta po prawej to na pewno jest młoda.
Tak, córka, tak, aż także ta albo w środku, albo ta, co ma czarno-białe w paski.
Środkowa.
Po lewej.
Po środku, dobra, no.
Ta po środku jest matką.
Po środku jest matką. A jak jest?
Kurczę, jesteś dobry. To nie wiem. Doświadczenie życiowe tutaj wychodzi, widzicie?
No widzicie, te 60 lat robi swoje.
No, czyli tak jak myśleliśmy, tylko znowu byłem.
Tylko znowu ja zaznaczyłem odpowiednią odpowiedź.
Dobrze.
Great job. Super.
Jedziemy z następną.
Idziemy dalej. O Boże. Znowu. Identyczne są. I znowu po środku matka.
Matka jest po środku znowu.
A dlaczego matka po środku?
Bo jest starsza.
Tak, zdecydowanie chyba tak, bo te dwie wyrośnięte córki są bliźniaczki i widać, że chyba bliźniaczki.
Na 100%. Tak.
To jest coraz łatwiejsze tylko.
Ale musimy to po prostu...
Nie no stary, widać, że dziewczyny są wyższe, a zazwyczaj dzieci są w dzisiejszych czasach wyższe od rodziców.
Wyższe od rodziców, to prawda. A Michał?
I matka Oprócz Michała, ale ci.
Dobra.
No zgodzę się z tobą, że ta pośrodku to faktycznie może być ta matka, a te dwie to córki.
Zaufajcie mi. Tak, te dwie to córki i są dwie bliźniaczki.
Mają coś z mamusi, mamusia jest po środku. Tu się zgadzamy. Mamusia po środku, córki po bokach.
Środek mama.
No i jak jest?
Jej.
Brawo!
Ja się znam na kobietach.
Znowu nam się udało.
Środek mama. Środek mama. Dobra, teraz kolejne.
Wow.
A tu jest na pewno matka i córka?
Serio? To jest matka i córka?
Boże, nie ubierajcie się tak.
Ta... To no... Pomijając kwestię wyglądu.
Matka po prawej. O kurde, chociaż nie wiem, stary.
To na pewno jest zdjęcie matki i córki.
Obie mają czym oddychać, prawda? Mają na czym usiąść i mają co wiązać na głowie.
I to jeszcze są tak dobrze zrobione.
Obie zainwestowały w siebie totalnie.
Duża inwestycja.
Duża inwestycja to była.
Tak.
Ale szczerze,
Wymalowane bardzo.
bieda. Straszna bieda.
Jeremiasz chyba tu jest... Na tym zdjęciu będzie podjarany.
Patrz. Lekko zmęczona szyja.
Matka jest po lewej stronie, córka jest po prawej stronie.
Może się mylę.
Wydaje mi się, że ta po lewej jest matką.
Nie widzę. Także...
Matka jest po lewej.
Dobra, ja po prawej, a co mi tam?
Co jeszcze?
No bo ta po prawej ma więcej pieniędzy, czyli może być matką, bo jest kurde totalnie zrobiona. Tak na full.
Nie, zmieniam zdanie. Matka jest po prawej stronie, córka jest po lewej stronie.
Są zrobione.
Ja stawiam, że ta po lewej to jest matka.
Ja uważam, ty też tak samo, mama jest po prawej, córka po lewej.
Tak, mama jest po prawej. Mhm.
A jak jest?
Damn!
No, czyli pierwsze wrażenie było lepsze.
Niesamowite, ale zobacz, nic takich rzeczy, ani kolana, ani dłonie, ani to co można by...
No, zainwestowały, porządnie zainwestowały.
No widać, że zmęczona kurde życiem.
Aż mi się ręka spociła od tego, stary.
Właśnie, no, a mówisz, że są takie brzydkie.
Sorry. No bo nie byłem pewien.
<laughs>
Uuu, piękne.
Wiecie co, ta po prawej tak jakby wyłysiała to trochę.
Wygląda, ma już ten tapir, ma troszkę inny.
Matka jest po prawej stronie.
A dlaczego?
Widać, że jest starsza.
A ja tutaj widzę...
W ogóle nie widzi, że jest starsza.
Nie, tutaj widzę taką młodszą, a tutaj jest taka bardziej zmęczona.
No zmęczona szyja, stary.
Tak? O fuck.
No.
Fuck, myślisz, że po tej szyi to można, tak?
Ale nie możesz teraz to samo, co ja powiedzieć.
Chociaż wyglądają jak bliźniaczki.
Po lewej widać, jak przybliżyliśmy, widać mikrozmarszczki.
Zmarszczki.
Mhm.
Ja bym powiedział, że po lewej.
Nie, po prawej. Po prawej jest matka, no co ty?
No ale ta po prawej też wygląda na matkę.
Mi się wydaje, że ta po lewej to jest matka.
Nie, po prawej jest matka, no zobacz.
Matka jest po lewej.
No ej, no ja byłem pierwszy.
Tak? Nie słyszałem.
Dobra, no to matka jest po lewej.
Dobra, uważamy, że po lewej stronie matka, po prawej córka.
Jesteśmy zgodni tutaj.
A jak jest?
Po lewej matka?
A, mówiłem.
Na pewno. Z czerwoną szminką.
Mówiłem.
Nie, to nie jest możliwe.
No, trafiliśmy.
Dobrze.
Nie, ja byłem pierwszy teraz. Bang! Dlatego dalej.
Dwie panie przy paczce z siankiem i książkami czy czymś.
Jakimś tak.
Po prawej!
No ale no
Po prawej mama.
O, po prawej matka. Tak, też tutaj widać, że
Po prawej mama, tak.
Zmęczona szyja. Faktycznie.
Stary!
Zobacz.
Odkryłem po prostu jakąś...
Zobacz.
No serio.
Nie no, ale jak przybliżymy,
Widać, że taka też starsza.
Rysy ostrzejsze.
obie fajne dziewczyny, ale wygląda to, że
Ale tak, po prawej jest matka, a po lewej córka.
Czymś. Po prawej jest... Tak, widać.
mama jest po prawej, córka jest po lewej.
Po lewej.
I zęby ma po tacie, córka.
<laughs> Tak.
matka jest po prawej, widać po zmęczonej szyi to raz i dwa, że no, że obok siedzi jej córka, dlatego to jest matka.
Tak, no widać, że córka jest młodsza o wiele, to tu się rzuca.
Tak, czyli matka siedzi po prawej.
A jak jest?
Dokładnie tak.
Dobrze.
No.
Next. O, to koniec.
Nie ma już.
O, koniec!
Koniec.
Brawo!
Było miło, ale się skończyło.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za pierwszy występ.
Dziękuję.
Dalej nam będzie szło już dużo lepiej.
Polecamy się.
Moi drodzy, dziękujemy bardzo za wspólne oglądanie odcinka i odgadywanie razem z nami. Jeśli wam się podobało, to prosimy o pozostawienie łapki oraz danie nam subskrypcji.
Tak, i zapraszamy też do odcinka, gdzie odgadywaliśmy wasz wiek, czyli wiek widzów. I jeszcze chcielibyśmy pozdrowić Roksanę Cyganowską i jej koleżankę Natalię.